Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj mamy kolejny odcinek zdrapkowy z wybieganych moich kilometrów. Tak jak wiecie, w lutym wybiegałam 35 km, zakupiłam zdrapek na 36. Już było kilka odcinków, no i jesteśmy na etapie, że 12 zł nam wyszło na kolejny odcinek, więc dzisiaj mamy krzyżówki. Zobaczymy, czy coś się tutaj wydrapie, czy będzie kolejny odcinek z tych biegów moich. No i co? I zaczynamy drapać. Mam tutaj monetkę, jedną złotóweczkę. Możecie w tle słyszeć troszkę Adasia, bo on jest w domu. No ale będziemy drapać sobie razem. A czemu nie? Przybliżę Was. <laughs> No, wczoraj była fajna premiera. Bardzo fajnej zdrapki. No może nie była ona tak fajnie, jeśli chodzi o wygrane, ale ogólnie mi się ta zdrapeczka bardzo podoba, więc na pewno będzie na moim kanale jeszcze drapana. I co? Zaczynamy tutaj drapać literki. Zobaczymy, czy coś będzie. Bardzo bym chciała, żeby coś wpadło, żeby znowu mieć... A, mamy tak 15, 17, 19 i 20. Więc chyba nie ma 16. Ktoś wyciągnął. Mam nadzieję, że pustaka. <laughs> Literka H, chleb, mech. Ok, więcej chyba nie widzę. N. Tutaj N. Tutaj N. Ok. M. Mech. Więcej nie ma. J. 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 No i tyle. Z. Trzymajcie za mnie ręce, kciuki, czy jak tam to się mówi, żebym dalej mogłam drapać chociażby troszkę. <laughs> Z. Ale w poniedziałek mamy premierę, także na pewno będzie odcinek. Ares, opera, gra, no i jeszcze te bonusy, wiecie, za Chodakowską. No ale to tak, wiecie, wykorzystam te bonusy już w takim momencie trudnym, nie? <laughs> Cały czas liczę, że jednak będzie tutaj jakaś wygrana i będzie fajna zabawa. Okej. Literka W. Brew. Tutaj mamy W. Czy jeszcze gdzieś W? Nie ma. Literka E. Tutaj E. Mamy brew. Mamy pierwsze słowo, więc fajnie. Może będzie coś. Fajnie by było, nie? Literka A. No może będzie.
O, mamy tylko... Nie, nie mamy. <clears throat> Już myślałam, że mamy, ale jeszcze nie mamy. Może będzie. No nic. Patrzymy dalej. Literka L. L, lis i chleb. Dobrze, patrzymy dalej, czy coś będzie. K. Ustka. Tutaj K, tutaj K, tutaj K. No i więcej nie widzę. Literka P. Papuga. Operacja. No i więcej nie ma. Literka U. Ustka. Tutaj mamy U. Tutaj mamy U. No i więcej nie ma. Jeszcze mamy trzy literki. Literka I. Tutaj I. Tutaj I. Jeszcze dwie literki. Literka T. Tutaj T. I tutaj T. No i co? Patrzymy, czy coś będzie, czy nie. O, literka F. Literka F nic nam nie daje. Także niestety pustaczek. Pierwszy pustaczek. Wiecie co? Zmienię sobie może drapaczek na inny, bo coś ciężko się drapie. Nie wiem, z czego to wynika, że ta warstwa u jednych jest lepsza, u drugich jest mniej lepsza. Nie wiem, z czego to wynika. Literka M. Będzie. Tylko chyba jedna była J. Tutaj J. Jazz. Ok. Literka I. Tutaj I. Lublin. Ok. Więcej chyba nie widzę. Literka U. M. Lublin. Mam wrażenie, że jak ja drapię, to trzęsie się. Ale może to mi się tak wydaje. <clears throat> Literka G. Gra. Tutaj mamy G. Ok, więcej nie ma. Literka S. Stal. U, nie ma. No X. Takiej literki też nie ma. A nie, tutaj mamy jeszcze S. Przegapiłam. Literka B. Lublin. Tutaj mamy B. Więcej nie ma. Literka Z. Jazz. Czy jeszcze tutaj jest? Trzew. Takie słowo. Mozart. I więcej chyba nie widzę. Literka H. Honorata. Ok, nie ma więcej. Teraz N. Tutaj N. Tutaj N. Tutaj N. Lublin. Może będzie to słowo Lublin, <laughs> bo tak cały czas, znaczy są jakby literki, nie? Więcej nie widzę.
Literka E. Mamy Emu, pierwsze słowo. Edyta, lew. Tutaj E, tutaj E. No i więcej nie ma. Ok. Literka O. Mozart. Tutaj O. Owoc. Bocian. Ok. C. No mój mąż już widział żurawie, jak przyleciały, także fajnie, już to oznaka naprawdę, że już wiosna. Literka E. Edyta. No i nie ma nic. Literka T. Tutaj ty, tutaj ty, tutaj ty, tutaj, tutaj. K. Tutaj mamy K. Tutaj mamy K. I tutaj mamy K. I ostatnia literka A. Mamy drugie słowo. I mamy trzecie słowo. Zobaczcie. No to super. Szkoda, że nie było D. Ale mamy tak, bocian, emu i jazz. No patrzymy, czy jest BBB. Tak, mamy BBB. Więc mamy już jedną zdrapeczkę. Na pewno będziemy drapać. Będzie kolejny odcinek. <laughs> Super, cieszę się. Następna zdrapeczka z numerem 19. No i patrzymy, czy coś będzie. Literka U. Gustaw. Tutaj U. Erepides. Więcej nie ma. No teraz taka literka ciekawa, ale jej nie ma. Literka N. Tytan. Tutaj N. I. Cios. Tutaj I, tutaj I. I. K. Literka K. Kra. Oko. Tutaj mamy K. Więcej nie ma. Literka D. Tutaj D. Tutaj mamy D. Tutaj mamy D. Dno. Mam nadzieję, że nie będzie dno <laughs> jako zdrapka, tylko coś będzie fajnego. Tak mówię trochę cicho, bo nie chcę też, żeby Adaś za bardzo słyszał, bo on jak słyszy mój głos, to od razu leci. No i wiadomo, jak to dziecko. Chce do mamusi w każdej chwili. W dworzec. Ale myślę, że teraz to nie pójdzie, bo jest teraz bajeczka, a my naprawdę teraz mu zmniejszyliśmy o wiele bajek. Na mniej ogląda. Już tak nie leci telewizor jak kiedyś, że leciał tak bez sensu. Kiedy zwłaszcza by tata, bo ja to mogę w ogóle nie włączać. No i zauważyliśmy różnicę, bo on już jak dostaje tą bajeczkę, to już wtedy ją ogląda lepiej. Więc no jednak coś w tym jest.
Warto, warto posłuchać fachowców i skorzystać z rad, bo tak wiecie, swojego to się nie widzi. <laughs> Tak to jest często. Rytm. G. Igor. Tutaj mamy G. Gustaw. Tutaj jest tak Gustaw, Igor, dużo takich imion jest, nie? A. <clears throat> Tutaj mamy A. Tutaj mamy A. Tutaj mamy A. Tutaj A. I mamy drugie, mamy pierwsze słowo kra. No, kra. Fajnie. Może coś będzie. Kra. Ok. Literka M. Tutaj my. Rytm. No i więcej nie ma. O, taka literka to raczej jej nie widziałam. Literka E. Mamy brew. Drugie słowo. No, kochani, mamy jeszcze dwie literki. Może coś będzie. Literka L. Pole. No i tyle. Niestety. I literka Z. Tutaj mamy Z. I tutaj mamy Z, ale niestety nic nam to nie daje. Sprawdzamy sobie kontrolne. SU. No i niestety pustaczka. No dobra, ostatnia zdrapeczka, która może nam uratuje nasz odcinek bardziej, że może będzie więcej następnym razem, nie tylko jedna, ale jak będzie tylko jedna, to połączę może z wykreślanką. Zobaczymy, jak to będzie. Chociaż mówiłam, że będę kupować raz krzyżówkę, raz superlinię, ale no zobaczymy. Zobaczymy, co tutaj będzie. Może akurat będzie jakaś wygrana. Literka J. Tutaj J. O. Epizod. Frombork. Wiktor. Azot. Sok. Ok. Literka L. Tutaj L. O, coś Adaś Omyl krzyczy. Ok, więcej nie ma. B. Tutaj mamy epizod. Więcej nie widać. Literka I. Mini. Wiktor. Tutaj jeszcze jest I, więcej nie ma. Izydor. Nie, Izyda, przepraszam. Literka H. Tutaj była H. No więcej nie widzę. Literka N. Tutaj mamy N. Tutaj mamy N. Sen. No i co? I nie ma. Literka F. V. Frombork. No i więcej nie ma. Ale i tak były dwie literki. Tak, mamy M. Mi, mini. Ok. Więc mamy pierwsze słowo. Puma.
No więcej chyba nie widzę. G. Tutaj mamy G. No ale nic. Literka E. Tutaj E, tutaj E, tutaj E, E, sen, epizod. I to by było na tyle. Literka E, tym. No więcej nie ma. Literka A. Tutaj mamy A, tutaj. Tutaj mamy A, tutaj. Tutaj A. No i więcej nie ma. Ciekawa jestem, czy coś będzie. S. Literka S. O, mamy drugie słowo sen. Tutaj mamy S. No i więcej nie wiem, nie mam, ale jeszcze mamy cztery słowa z cztery literki, przepraszam. Więc może jest szansa na to, żeby była znowu trojeczka, albo i więcej. R. Tutaj R. Tutaj R. Wiktor. No dobrze. Jeszcze mamy dwie literki. Literka W. Wiktor. No i więcej nie ma. I ostatnia literka, literka B. Bóg. Tutaj B. No i to by było na tyle. No dobrze. Także kochani, na cztery zdrapeczki jednak jedna nam się trafiła. <laughs> No i co? I będziemy robić taki odcinek, może z wykreślanką połączę, a może no tak jedną kupować, to tak bez sensu, ale z wykreślankiem myślę, że wtedy będzie taki i dłuższy odcinek, i fajniejszy. Dajcie znać, czy Wam się będzie podobać. Jeśli zrobię to, kupię jeszcze jedną krzyżóweczkę i zrobię po prostu z wykreślanką. Jak będzie jakaś wygrana, to będzie, jak nie będzie, no to trudno, kończymy. Ja i tak już przebiegłam trochę kilometrów, więc w następnym miesiącu będzie o wiele, wiele więcej. Ja mam jeszcze na pewno jakiś tam bonusik, także coś się u mnie pojawi. Więc ja Wam bardzo, bardzo dziękuję za wsparcie. Trzymajcie kciuki, żeby wytrzymać w tym bieganiu i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!